Chodźcie, chodźcie, bo ja już znalazłem tak.
Dobra, Mandzio.
Nie, nie. O, czekajcie, możemy, możemy o tak mu zrobić. Chodźcie, chodźcie tutaj.
O, dobry pomysł. <laughs>
On nie skapnie się, co mu się stało.
No panowie, bo zaraz Zaha zostanie uwolniony niczym bestia.
Dobra, Mandzio, gdzie się schowałeś?
Nie dos...
Au!
O!
Nigdzie się jeszcze nie schowałem.
Pięć, cztery, trzy,
Dobra, dobra, a!
Mandzio, szybko, chowaj się gdzieś.
dwa.
O nie, nie ma tutaj miejsca.
Dobra, to jest taka malutka mapka, ale już ja się schowam.
E? Aha.
O!
Cicho.
Cztery minuty, tak?
Dobra, ej, trzeba tak to... O nie, o nie, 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 nie.
Trochę za bardzo, trochę za bardzo.
Tak, tak, tak.
Delikatniej, delikatniej.
Delikatnie, wiesz co zrobić? Trzeba to tak przestawić, żeby ten, o.
No tak, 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 tak. O, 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 nie w tą stronę, o tak.
Pomalutku, właśnie.
O, powo, oj, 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 trochę za bardzo.
O. O, jebia. Nie, nie, jest dobrze teraz, zobacz. Jest idealnie wręcz.
Ale tu jest w ogóle jakiś pokój, czy to
Jezu, jaka ta mapa
No.
nie ma nic?
jest dziwna, tu się przechodzi przez ściany między
No. Nie, nie, nie.
No dlaczego, no
kondygnacjami.
No nie, no co jest, Zaha?
cicho!
Ale dlaczego?
Dobra, dobra, chyba, chyba Zaha nie usłyszał, chyba Zaha udało się zagłuszyć.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, Mandzio.
Dobra, wiem, gdzie oni są, chodź Zaha.
Tak?
Nigdy nas tu nie znajdziecie! <laughs>
Nigdy, nie ma mowy!
Ty, no ale oni...
Nie ma takiej opcji.
Może, czy możesz się, czy możesz się uspokoić, Voldemort?
Dobra, przepraszam, ale to ekscytacja.
Naprawdę.
Wiesz jak jest.
Ale dlaczego, dlaczego ci, ci śmiech wywylował w tą stronę?
O!
Nie mam pojęcia, to jest naturalna.
Kolejny poziom Joker.
<laughs> To jest naturalny ten, naturalna kolej rzeczy.
Gdzie oni się schowali?
Panowie, bo ja wyszedłem ze swojej kryjówki i się zgubiłem w swojej kryjówce.
Ej, bo tu się da...
<laughs>
Zaha, jak ci idzie?
O! Dziurę znalazłem. A.
Brawo!
No właśnie ja też znalazłem, ja nie wiedziałem, że to są dziury w ścianach.
A co ty myślałeś?
Gdzie ja jestem?
Ojeju, czy wy możecie ci... Tak, bo też mi się wydaje, że tutaj gdzieś może być, czekaj. O nie, o nie.
Znalazłem!
Ła!
Znalazłem!
Jak nas znalazł!
O nie, najgorzej.
A taka była dobra kryjówka!
Znajdź mnie, ja sam siebie nie mogę znaleźć, swojaku.
O Jezu. Halo? O.
Ja cię kręcę na zwyczaju.
Ho?
A wydawała się, że taka kryjówka, no nieznajdywalna już, co nie?
Dobra, mam, mam, mam.
A nas znalazł jedną.
O!
<laughs> No.
O!
Podpowiedź, widzę pomarańczowe ściany.
Tak, są!
Tak, to są teleporty.
Są teleporty.
Co?
Przepraszam, czyli on mnie widział.
Ej, znalazłem Ikeczutsu!
Co?
Znalazłem go!
No nie
Jak?
Ale jaki są teleport?
no, wyszedł, kurde, ze ściany, dziad.
Co?
Akurat idę
Co?
<laughs> Wow!
do przodu, nagle chłop ze ściany wychodzi.
Ej, Mandzio, jaka to są dobre kryjóweczki!
Jezus, ale to...
To jest świetna mapa.
No dobrze, no to się bawimy. O nie! Nie!
O, ho, ho. Dobra.
Czemu? Uwaga, Bladeusz, przebudzenie! Halo, czy tutaj ktoś jest? Nie, tutaj nikogo nie ma, wychodzę stąd. Dobra, dobra, czy musi tutaj ktoś być? No.
Bladii, jak, jak mnie znajdziesz i, i, i będziesz chciał ich, to ja ich wszystkich sprzedam, bo żaden mi nie pomógł z moją kryjówką.
Mówisz? No dobra, to będę musiał to zrobić.
Wszystkich sprzedam.
O kurde, ile tu jest tajnych przejść. Jak to jest po prostu niekończący się labirynt. I ja muszę akurat szukać. <laughs> Najgorzej.
Przepraszam, czy ja kogoś widzę tutaj dobrze?
Ja właśnie też widzę tego dobrze i to jest fajna miejscówka.
Nie no, bez jaj, utknąłem w jakimś la...
No halo, no gościu, no halo, kto się obrócił tutaj w bok, czy to...
Nie...
Dobra, chodź, za, chodź Zaha, idziemy stąd, bo to...
A, czyli tylko ja jest, dobra.
Wiesz co, Zaha, ja ci pomogę się schować. Nie, siądź, ja ci pomogę się schować, bo pokażę ci, jak to jest być dobrym przyjacielem dla kogoś, bo reszta chyba nie rozumie.
O, o, dobra, dobra, pomóż. Dobrze, proszę. Jak to się robi? Dziękuję, Mandzio.
O, proszę.
Dziękuję, szanuję. Będę siedział już tutaj pod.
Siedź cicho. Bladii, on jest tutaj.
<laughs> O, dzięki! <laughs>
Ej, Mandzio!
No weź, posuń się, no proszę!
O!
Dosuń mnie i pójdź sobie stąd!
Diabeł! Dobra, diabeł, nie
Wiesz, ile czasu kombinowałem. Nie, nie, nie,
Kto
było cię.
poczekaj, czekaj.
został jeszcze?
Weź dosuń, poczekaj.
Tak, nikogo nie widziałem.
Chyba ty, Thorek.
Ta, i teraz dosuń całe.
Dobrze, już, spokojnie.
<laughs> Super, <laughs> dziękuję.
Dobra, tu cię nikt nie znajdzie jak coś, więc luźno. Dobra, Mandzio, wiem, że gdzieś tu byłeś. Wychodź z otwartymi ramionami. No. <gasps> Ale tutaj przejścia znajduję tajne.
Kto jeszcze się, kto jeszcze się chowa?
Łopanie.
Ja się chowam.
Ja się chowam.
Okej, okej. Kto może tak wysoko...
No kto?
<gasps> Co ty gadasz?
No da się, da się. Oj, tak, tak, byczku.
Dobra, Mandzio, koniec tej wygłupy. Wydałem ci fory, gdzie teraz jesteś? <laughs> Wychodź stąd.
Właśnie mnie, właśnie mnie złapałeś przez ścianę.
Wychodź.
Zaha.
Złapałem cię przez ścianę?
Nie, Zaha mnie złapał przez ścianę i teraz robi mi T-pose'a, żebym nie mógł przejść.
<laughs>
Nie przejdziesz.
Inteligentnie. O, siemanko Zaha, gdzie był Mandzio?
Siema. No już złapany.
<laughs> Ale gdzie był, to było pytanie, a
Kurczę. Z...
A.
nie.
Na górze?
<laughs> Złapany i tyle, co nie? Co ci ma tu w ogóle co tu drążyć? E.
Gdzieś tutaj musi się chować Thorek.
O, jest i Mandzio. Kto jeszcze został?
Chyba, chyba.
Thorek? Thorek.
O nie, Zaha!
Thorek! O nie!
No nie, tak się nie robi.
Bladii, proszę, nie wydaj mnie.
Dobra.
No to jak to, jak to nie wydaj? No bo no szuka.
Ja wiem, gdzie on był.
No to go łap!
To tak, powiem wam, że diabeł jest mega dobrze ukryty. Znalezienie diabeła to graniczy z cudem, powiem wam. O, nie znaleźliście go, przykro mi.
Ta, to już czasu nie było, lol, easy.
<laughs>
Ej, dlaczego ja wszedłem w jakiś nieskończony labirynt?
Bladii, najgorsze jest to, że jak ty się chowałeś na samym początku, jak się zrespiłeś, to ja układałem za te skrzynki,
Ja też jakiś nieskończony labirynt.
Tak.
przeczekałem sekundę za jedną skrzynką schowany.
Bladii, Thorek, bo Zaha na wszystkich łapał przez ścianę i jest na miejsce, gdzie nas nie złapie przez ścianę.
Dobra. Dobra, prowadź, prowadź, Mandzio.
Na pewno.
Prowadź.
To, to, nie, to, to jest w drugą stronę.
Ale szybko!
<laughs>
Dobra,
Ale szybko, nie mamy
No dobra, no
szybko za Mandziem!
czasu, no.
szybko, no biegnę, no chodź!
Szybko! Nie zmieścicie się tam.
Szybko!
<laughs> Widź, no szybko, szybko i widać, jak truchtle,
O, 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 i o tutaj, tutaj, i chodźcie o
Dobra.
truchtem takim dziadkowym biegnie.
tutaj. I o tutaj trzeba, o.
Oj, panowie, żeby nie było zablokowanka.
Dobra, idzie teraz.
Na samą, na samą cyk, cyk, czy...
No chodźcie, chodźcie, czekam, czekam, czekam na resztę. Nie, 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 no, no, no.
Chyba się zgubili!
O, no nie, no jak się mogliście, no chodźcie.
Hejka.
Dobra, gdzie jesteśmy?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I teraz wchodzimy o tutaj.
Ej, po kolei, po kolei, po... No dobra, to dawaj.
I, i, i teraz idziemy.
Aha.
Po kolei we trójkę.
I teraz biegniemy.
No to ja też myślałem pierwszy.
A, to ja tak ostatnio zrobiłem i mi Bladii wyszedł, wiesz, także...
<laughs>
Nie, nie, spokojnie, nikt ci tutaj nie wyjdzie. Zaha nie zna tego miejsca.
Nie zna tego miejsca, okej.
Dobra, to trochę zejdzie czasu generalnie. No, ta droga, u, droga do legendarnej kryjówki. Ach, słyszałem o niej legendy.
O, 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 i panowie, tu czekajcie, bo ja się zmęczyłem.
O, jak klasycznie, można usiąść.
Zaraz, zaraz będziemy, zaraz będziemy iść, zaraz będziemy iść. Dajcie mi odpocząć sekundę.
Dobra, to usiądnij,
Uff.
A teraz w prawo czy w lewo?
kapimy sobie tutaj na krzesełkach.
O lol, ładnie się do krzesełka ubrałeś, pasuje ci
No to, no to, no to niestety, to musimy rzucić
Roź...
kolor.
kostką, dobra.
A, dobra.
Dobra, gramy w kamień, papier.
Ej, słyszałem, słyszałem teleport.
Gramy w kamień, papier i nożyce. Na trzy, cztery mówimy, czym jesteśmy.
Dobra.
trzy, cztery, kamień!
Trzy, cztery.
Kamień!
Kamień.
E, papier!
O, no to wygrałeś.
O, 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 brawo, wygrałeś. W którą stronę idziemy?
O lol!
Wybierasz.
Łatwo. <laughs>
W którą stronę idziemy?
E, tu.
Dobra.
Dobra, w tu.
Dobra, dawaj, o.
Jeżeli nas to zaprowadzi do śmierci diabeł, to masz hunta.
Nie, na pewno nie, nie do śmierci.
Tu trzeba uważać na tą zdradziecką ścianę, bo tu ostatnio mi wyszedł.
Aha!
Bo to są jakby...
A, czy my zrobiliśmy właśnie kół? Nie.
Nie, nie, nie.
Ej, Mandzio, Mandzio! Mandzio, patrz
No,
Są jakby dwa
na to!
no, no.
wyjścia tutaj, wiesz?
O co?
O.
Nie!
<laughs> O, chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko.
Nie!
Nie, no ja was panowie szukam.
Chodźcie szybko.
Na razie sam się zgubiłem.
To dobrze, dobrze.
<laughs> Nie możesz się.
No nie!
Nie, no co jest? No?
Nie, nie! Tak dobrze!
Nie.
Tak dobrze!
Ojej.
Akurat w tej
O
O
sekundzie to się
Ale co to za
nie.
nie!
wcichowali, nie?
labirynt w ogóle wybraliście?
To ja musiałem być taki ulany i nie mogłem się przycisnąć.
<laughs> Bo powinieneś na stół wskoczyć.
O nie, jestem szukający.
Dobra, Thorek szuka.
O nie.
Słuchajcie, musi być więcej tego przejść tego rodzaju.
To dawaj. Ej, chodź, wiem gdzie jest przejście. Tutaj, nie, nie, nie tutaj. Tędy, patrz, patrz, patrz.
O, o, nie, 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 nie.
Chodź, tu, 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 chodź, Mandzio, patrz.
<gasps> No, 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 chodź, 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 diabeł, Zaha,
A, widziałeś?
Tak?
a ty gdzie jesteś, Zaha?
Ja się chowam w innym fajnym miejscu.
O tutaj, okej.
To jest takie...
No chodź.
To jest takie proste bardzo, bo to za dużo nie ma, ale ja czuję, że to jest dobre, bo to jest wyjście już takie, o po prostu. Ale trzeba przy... Yy, znaczy ten, trzeba podskoczyć, więc luz.
Szukam.
Czy to się zamknęło?
O!
Zamknęło się, dobrze. O, ty, ale weź cyk mi na głowę i siup.
<laughs> Fajne miejsce, Zaha.
O, o, o!
Ej, było coś chyba, czy mi się wydawało.
A nie da się?
No wyżej się da, patrz, bo mi głowa przeznika. Spróbuj mieć paknąć, tylko najwyżej zejdę, zobaczyć, czy jest tam wejście.
O nie. Dobra.
O, ale nie w tą stronę.
Dobra, dawaj.
Chyba nie ma, wiesz?
Je.
Nie, nie ma, bo się odbijam od sufitu.
Nie ma, nie ma, odbija się, odbija się.
Dobra, nie ma. Dobra, cichutko.
Dobra, dobra, czekajcie. Panowie! Jakie my pajacy jesteśmy, trzecia osoba i z trzeciej osoby zobaczę, czy idzie.
Uuu, masz
Uuu.
Tylko Bladii, przesuń się, przesuń się, proszę.
rację. Dobra, już się przesuwam, możesz przeskoczyć przeze mnie.
Czy my damy radę? O, o, o.
Jak tam, Mandzio, widzisz coś?
Wiesz co, wystaje mi ramię, jak tak wyglądam. Zatem może tego nie będę robił?
Dobra, w razie czego tu mamy ten, wyjście awaryjne, więc easy.
<laughs> Awaryjne, które jest zarazem głównym wejściem.
Dobra. Panowie, panowie, no nie wiem, bo już minęły dwie minuty, nadal nas nie macie. Ja powiem wam tak, my jesteśmy trzech tutaj spoconych dorosłych mężczyzn w ciasnym schowku.
Niczym Harry Potter
Ciasnym schowku.
Ciasny
troszeczkę.
Na,
schowek.
No właśnie, Thorek, gdzie...
na, na poziomie, na poziomie zero.
Zero.
Uuu, no, na poziomie
Zero?
Zero, czyli tyle, ile punktów dostaniecie za tą rundę.
zero.
Okej.
No, Thorek, na razie ci nie idzie szukanie. Lepiej chodź tutaj na poziom zero i nas poszukaj.
Bo się zgubiłem, no latam w kółko
Oj, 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 zgubił się,
<laughs> Z...
jak debil i nie wiem, jak się stąd wychodzi.
o, jaka szkoda.
Znowu poszedłeś do labiryntu, mówiłem ci, żebyś tam
Szkoda.
No.
nie szedł.
Wychodzimy? Czy...
<laughs> Nie, nie wychodzimy, zostań.
Dobra, ja się oficjalnie zgubiłem.
No, Thorek,
Dobra, to ja,
Dobra, to chodź,
gdzie jesteś?
panowie.
Thorek, znajdę ciebie.
znajdziemy ich, bo przecież...
Ja
Dobra, musimy go
O,
wezmę.
szukać.
Thorek, prosto, prosto.
No.
I teraz, no i...
Myślę,
Wa- właśnie tu nie ma
Dobra.
że ta mapa jest na
O,
wyjścia.
tyle pokręcona, że myślę, że nawet jakbyśmy my ich szukali, to może...
teraz tutaj.
O cholera!
O! Co tu jest
No teraz muszę cię
O, znalazł chyba.
tak ciemno?
powstrzymać niestety, bo moi przyjaciele są na dole.
A, okej. Thorek, tutaj.
No właśnie, gdzie jest to zejście z drabinką?
O, siemanko. <laughs>
No tu Thorek, Thorek, tutaj!
O, jesteś.
Czekaj, czekaj, o nie, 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 poczekaj, Bladii.
No przecież ja tu byłem.
No był, wiem, że tu
Oni zaraz tutaj będą.
A tu jest malutkie.
byłeś.
<laughs> Dzięki, Bladii.
Luźna łydać, spokojnie, nikt cię nie znajdzie.
O nie, Bladii, Bladii, Bladii potrzebuje pomocy.
Tak? Co się stało?
Mandzia mam, <laughs> chodźcie, nie ma... On
Potrzebuje Bladii
O
się...
pomocy.
nie! O nie!
Dobra, mam, mam.
Nie! O nie.
Czy tylko cztery pory roku Vivaldiego zostały?
Ale trzymał.
O nie.
Cztery pory roku Vivaldiego.
To on siedzi cały czas tutaj? Nie, już nie.
Nie, już to stamtąd poszedłem.
Nie, nie, wyszedł, wyszedł, już sprawdziłem od razu.
Czekaj. Nie jest tutaj.
No.
Nie ma go tutaj. Nie ma go tutaj. O nie, nigdy go nie znajdziemy.
To koniec, jak już mnie tutaj nie ma. O nie,
O!
No.
przez ścianę mnie ktoś capnął.
Aha, czyli jednak.
Chyba.
Serio?
To ja?
Tak, Mandzio mnie chyba,
Eee,
Nie,
ale nie wiem.
fartem.
Mandzio chyba.
Ktoś mnie tu ścianę, przez ścianę dziabnął.
Nie no, nie no, ja cię po prostu złapałem, po prostu cię znalazłem. Easy, easy, Bladii.
<laughs> Dobre jest. O nie, ja szukam, tylko nie to.
O!
No i bardzo dobrze.
Dobra, gdzie jesteście? Na górze mówicie?
Na dole, Bladii, minus jeden poziom.
Dobrze, już do was idę. Minus jeden. Uuu. Czyli takie sekrety.
Znalazłeś coś, Thorek? Kim ja tutaj w ogóle idę w głąb? Z tobą, Thorek, czy z kimś innym?
Bladeusz.
Ze mną.
Nie, no proszę, daj mi jeszcze chwilę, no.
<laughs>
<laughs> Daj mi jeszcze chwilę.
Nie, no, przestań. Poczekaj chwilę, o, no.
Hej, otworzyłeś drzwi bezpośrednio przede mną. Ja tu podchodzę, to otwierasz drzwi.
No bo, bo dopiero znalazłem to.
<laughs>
Dobra, pogadajmy. Zróbmy tak.
No cześć.
Pogadajmy!
Pogadaj.
Ja ci po...
O nie, Zaha, to nie doprowadziło nas...
No i dotknąłeś mnie, sam się, sam na mnie wbiłeś.
Aha, sam na ciebie się wbiłem.
Nie, nie doprowadziło nas, gdzie mieliśmy iść. Dobra.
Dobra, jolo.
Dobra, chciałem ci powiedzieć, gdzie oni są, ale po prostu
Jolo?
Jolo, jolo.
Dobra, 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 chodź, chodź.
tam pójdę.
Ej, Thorek, uważaj, Thorek was szuka, uciekajcie.
E, e, chodź, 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 Zaha, chodź, Zaha.
Thorek
Ale ty
Tutaj.
was szuka, uciekajcie.
współpracować!
Tutaj i o tutaj. U. Patrz, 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 patrz.
Nie, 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 Mandzio, lepiej.
Czekaj, czekaj, diabeł, diabeł.
Tak, tak.
E, przewidzę, że teraz wskoczyłeś.
Tak, oj, ale wskoczyłem.
I teraz się oświecasz lampą.
Ale jestem oświecony.
Mandzio, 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 lepiej, zobacz.
Tak?
Hop.
Ja nie mogę, to znowu
Dobra.
Nie no i...
się zgubiłem.
<laughs> Dobra, może nie.
No nie, czekaj, Bladii, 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 poczekaj, ja wiem, gdzie oni są.
<laughs> Tak? No ja też wiem, bo widzę ich przez ścianę. <laughs>
<laughs> Bladii, ale ja ci mogę ich złapać, ja ich przekonam. Ja ich przekonam, żebyś...
Co?
Mam Mandzia!
No nie, no, no najgorzej, dobra.
O, mam, mam, mam.
No.
Ale, ale ktoś tu ładnie się zabarykadował.
Zostawcie go! Zostawcie moje... No nie!
Dobra, nic, nic nie widzieliśmy.
Nie! No, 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 sam się zabiłeś!
Sam wleciał.
No.
Kurde, bo mnie przez ściany widzieliście, to się oszustwo nazywa.
No to się nie nazywa, to się nazywa...
Co?
Plus jeden.
Nikt nie widział nikogo przez ścianę.
Ej!
Ja widziałem.
A można...
Uwaga, idę!
O, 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 o!
Pa, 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 pa. Dobra.
O?
O!
Ja coś czuję, że
No, no, no.
Cześć.
No, ale szybko, szybko, uf.
tutaj Bladeusz nadchodzi.
Dobra.
Lepiej uciekajcie przed Bladeusz.
O nie, tutaj też się da.
No tak, tak. No ale co ty zrobiłeś?
Dobra, do, no dobra, już, no już, już działa.
Dlaczego ty to... No już, czy możesz nie psuć, proszę? Dziękuję.
<laughs> No kto? <laughs>
No proszę cię, no, no, no nie, no diabeł!
Nie, nie,
No diabeł!
Co? Przecież ja ci pokazałem tą kryjówkę, typie, i teraz ty na mnie rzecz.
No prawie cię złapał!
Co tam się dzieje? Czemu się tak drzecie? Proszę się uspokoić.
No nic, Bladii, po prostu tutaj były troszeczkę morale spadły na sekundę.
No.
<laughs> Trochę samobój
<laughs>
Ale tylko na
wleciał.
No nie, nie, co ty robisz, diabeł?
sekundę, już wróciły. No co ty robisz? No powaliło cię, gościu!
Pa, pa, pa.
Czemu się...
Dobra, bo trzeba zakamuflować, pa.
No ja, no i teraz to tak zakamuflowałeś, że wiesz.
Dobra, przy...
A czemu ktoś tu zrobił tak, że odsunął tamto?
A no nie wiem, może dlatego, że wskakiwałeś na krzywy ryj i <laughs> zahaczyłeś.
Dobra, to poprawię. Posuń się.
No, no, no,
E?
No posuń się!
co ty robisz?
Riski, riski.
No dobra, czekaj.
Panu...
Op!
Nie leci, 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 leci!
Nie! Dlaczego z tej strony wybiegłeś? Dlaczego wybiegłeś z tej strony? To nie miało sensu.
Nie, nie, no co jest? Nie, no Boże, no.
Nie, czekaj, no nie mogę, nie mogę.
O nie.
No nieźle.
O nie. O nie.
Ej.
Dobra, szukam po raz pierwszy na tej mapie, nie mogę narzekać.
No Holendra.
Raczej tego przejścia nikt nie użył. No jakby tutaj było, to byłoby ciekawe. Ale niestety nie ma. Tutaj nie. Hmm.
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 Jakieś teleporciki może by się tu przydały, czy coś właśnie tak?
Dobra, ja już... Jestem już tak schowany, że nie ma opcji, żeby ktokolwiek mnie znalazł.
Co? Nie, Mandzio, ale, ale dlaczego tak mi robisz? Weź to pudełko.
No wezmę. Mam pytanie, czy ty naprawdę mi uciekłeś?
Nie.
Czy ty naprawdę mi uciekłeś?
Yy.
Wiesz, jakie to jest zachowanie dziecinne, niepoważne i w ogóle żałosne? Żałosne zachowanie. Żałosne zachowanie, Thorek. Naprawdę żałosne, gościu. Żenada.
No nie, no dlaczego?
No, zastanów się nad swoim zachowaniem.
Teraz szybko!
Czy możesz się zastanowić nad... O, cześć. Czy mo...
Shit!
<laughs> możesz się zastanowić nad swoim zachowaniem, Thorek? Thorek. Thorek, ale czy ty możesz?
Działa, nie działa
Zamknąłeś portale.
No to nie z tej strony, to z drugiej!
teleport! Ulany jestem! Nie, Mandzio, porozmawiajmy.
No. No, rozmawiam z tobą cały czas.
Porozmawiajmy.
No, słucham.
Let's talk.
Mandzio, ja ci pokażę, gdzie są inni.
Tak? No ja wiem, dlatego za tobą idę.
Oddam ci dwóch w cenie jednego.
O.
Dobra, dla mnie deal.
LOL! Jaka chuja! Nie można tak robić.
Dla mnie <laughs> deal. Dla mnie deal.
Dwóch w cenie jednego.
No to lecimy.
To patrz, jeden jest w drugą stronę, musisz się odwrócić.
No dajesz. Nie, nie, zaprowadź mnie.
Odwrócić się musisz.
Do jednego mnie zaprowadź, drugiego możesz wskazać.
Ej, Thorek, nie sprzedawaj, mam zbyt dobrą kryjówkę, nie wolno ci mnie sprzedawać. Nie pozwalam na to.
Musisz się odwrócić i
Nie zgadzam się na to.
Nie, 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 Thorek.
biec w drugą stronę.
Jednego, jednego musisz mi wydać o tak, a drugiego to możesz mi wskazać tylko.
Dobra, dobra.
To wydaj tego, co tam biega po całej mapie, a nie, nie podejrzanego Bladeusza.
Dobra, tak zrobię. Mandzio.
<laughs>
Czy biegniemy właśnie do Bladeusza? Mam nadzieję, że tak.
Nie, nie, zostaw, nie, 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 Thorek, nie!
<laughs>
Thorek, nie, opanuj się! <laughs>
<laughs> No dobra, cóż,
Thorek, dokąd ty nas prowadzisz?
Dobra, dobra,
zapraszam.
To, Thorek,
już pokazuję, już, już, bo
Aha, czyli jednak o
nie!
nie, nie będę ich widział, no, muszę ich widzieć przecież.
tam. No dobrze, no rozumiem. No tak, no ja wiem.
Yy, Tutaj
Thorek, nie!
A czyli jednak
Nie!
trzeba pójść. Nie,
wracamy się, Thorek, tak?
Nie!
bo trzeba piętro niżej zejść.
Nie!
Thorek, czy, czy ty na mnie marnujesz
Ktoś tu gra na czas chyba.
Nie,
Mandzio, pilnuj go.
specjalnie czasu?
piętro niżej trzeba zejść.
Nie trzeba nigdzie schodzić!
Bo zapo...
Diabeł, ty szukaj go.
Trzeba zejść.
Nie, nie trzeba nigdzie schodzić. Pro...
Piętro niżej zejdziemy i oni tam wszyscy będą.
Proszę mnie...
Dobra, Thorek, ja czekam. Ja masz mój kredyt zaufania tutaj.
Ej, proszę nie schodzić, bo to jest zbyt dobra kryjówka.
Dobra.
Proszę tu nie schodzić, Thorek. Thorek, idź, idź, pochodź sobie na zerowym piętrze.
Dobra, Mandzio, teraz posłuchaj, psychologicznie to rozegrajmy. Bladii za dużo gada, więc Thorek nie idzie w jego stronę.
Nie, muszę zejść na dół po prostu.
Ja wiem, że, ja wiem, że, ja...
Nie wiem, jak się schodzi na dół, no.
Ale daję mu się nabierać, daję mu się nabierać.
No nie wiadomo właśnie jak się schodzi na dół, no bo to jest trudne.
No i chłopie, czy ty naprawdę będziesz takie zagrywki na mnie robił, że ty dałeś nogę?
Tak.
Żartowałem,
Thorek, no
<laughs>
myślałem, że to jest tutaj.
słucham, a czy ty możesz mi pokazać wreszcie?
<laughs> Dobra, no idę, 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 idę.
No idź, Thorek, no idź, idź.
Ale oni kucnęli nagle.
Nie no, zgubił się. No.
No ale co, no to nam ty, ty ich nie widzisz?
<laughs> Wiedziałem, że zbyt dobra kryjówka.
No Thorek, no i bardzo dobrze.
No co, no?
Legendarna!
No i teraz ich nie widzę, no teraz ci nie pomogę, no.
No i to, a wtedy też ich nie widziałeś, wiesz?
Dobra, ale podpowiem, że to jest na tym piętrze, tym pierwszym, co nie? Tam gdzie jest teleport, tam na tym piętrze.
Czyli widzisz, chciałem dobrze.
No i teraz pytanie tylko gdzie? No właśnie. Jestem zbyt przyczajony, niezauważalny, <laughs> niewidoczny, <laughs> niewidzialny.
Niewidzialny!
Aha.
Czy on stał gdzieś na widoku i udawał lampę czy
<laughs>
Za skrzynkami był.
coś?
Za skrzynkami byłem. Ale dobra kryjówka, no.
No świetna, no fenomenalna.
No te...
Kurde, czyżby się już skończyły wszystkie kryjówki?
Czy ty zauważyłeś, że mnie klepnąłeś, czy nie za bardzo?
Nie, nie, nie.
Tak, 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 tak.
Już myślałem, że po prostu mi kopnąłeś w czoło i poszedłeś dalej.
<laughs> Nie, nie, nie. To fajne, podoba mi się. Dobra, które piętro?
Aha.
No, mi się wydaje, że wszystkie, nie wiadomo.
Hmm.
No nie wierzę!
O, wszystkie piętra na raz.
<laughs> Akurat wszedł
Aha.
Faktycznie.
tędy! Ajajaj, no dobra.
Faktycznie. Kropka.
Y?
Co? Znalazłeś wszystkich?
Ja. Jak?
Co? Już?
Jak?
No nie, no przez ścianę, słucham!
Już?
No bo
Ale szybko poszło.
Stary, przez
skręciłeś we mnie.
O nie.
sufit w ogóle!
Dobra, the best seeker in the world, hello.
No ale
Ale jaki
Dobra.
ich załatwiłeś.
fartuch jeden.
Jest tu coś? Masz tu coś, Bladii?
Nie, no właśnie szukam, ale nic nie mogę znaleźć.
Co tam kombinujesz?
<clears throat> Bo myślę sobie, no
Po, podasz mi?
Tata.
kurde, no aż głupio, żeby tu nie było kolejnego mega secret tajnego przejścia, co nie?
O, jeszcze jedną, ostatnią.
A mimo tego...
Fuck, sorry.
No ale, no, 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 halo, no proszę mi
Chociaż...
E.
tutaj nie...
<laughs> O!
<laughs>
<laughs> Trochę przypał!
<laughs> No, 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 ale czy wy możecie?
Trochę przypał!
Już myślałem, że cię nie zauważył, zaraz tu przyszedł, klepnął mnie w rękę.
Jezu, no miałeś mi pomóc, gość. <laughs>
Tak, cześć.
<laughs>
A nie!
No, no to
Eee!
<laughs> Że się zgubiłem w labiryncie, no!
nieźle nam zrednie, no świetnie. <laughs> Czyli co, jednak się zgubiłeś w tym
<laughs> I latałem w jedną i w drugą, no.
Jednak.
labiryncie?
W labiryncie zagubiony i gdzie teraz jest Bladeusz?
No nie.
No, nie wiadomo.
Ja nie wiem, jaki Bladii, Bladii, Bladii pewnie znalazł jakąś kryjówkę, która już była pięć razy powtórzona.
Co?
Pewnie tak.
Słucham?
Tylko teraz przed tyłem i udaje, że jest nowa, nie?
<laughs> Co?
Nie, nie ma, nie ma tutaj Zaha.
<laughs> Co ty, nigdy bym tego nie zrobił. Ja jestem Bladeusz oryginalny. W życiu bym nie wszedł do tej samej kryjówki, w której byłem już kilka razy. Na pewno, możecie mi zaufać przecież.
Mam go, tylko się nie dostanę do
Gdzie, gdzie jest? A
Dobra, całe...
niego!
gdzie on jest?
Ca nie!
<laughs> O, Bladii.
O, o nie!
To on się zabarykadował. To on się zabarykadował.
Nie! Nie!
Nie, nie, no już mam go.
Jak stąd wyjść? Gdzie tu jest wyjście?
Czekaj.
O tutaj.
Pomocy!
Bo ja jestem w samym środku labiryntu.
<laughs> Gdzie tu jest wyjście?
O, no!
Okej.
Dziabłem go przez ścianę?
O.
Haha!
Tak, diabeł mnie przez ścianę.
Diabłeś!
<laughs>